Welcome, salon i szeryf. No nic, pójdziemy tu.
Co u ciebie?
Nieźle, nieźle.
Co słychać? Chcesz pohandlować?
No.
Zajrzyj do składu przy kraterze.
Ach, okej. Skład przy kraterze. Przejdziemy się tutaj. Klinika. E. Trzeba by się pozbyć trochę ekwipunku gdzieś. Przydałoby się. Tu co? O, skład przy kraterze. Tu może coś sprzedam. Witam.
Hej! Słyszałam, że pochodzisz z krypty.
O.
Od lat nie widziałam nikogo z was. Miło cię poznać. Jestem Moira Brown. Prowadzę skład przy kraterze, ale przeważnie naprawiam różne rzeczy i zajmuję się badaniami. Słuchaj, pracuję nad książką o pustkowiach. I wspaniale byłoby mieć wstęp autorstwa mieszkańca krypty. Mogę liczyć na twoją pomoc?
Ha, książka. A skąd masz kombinezon krypty?
Dość dobrze pamiętam, jak z dziesięć dwanaście lat temu przybyła do miasta dziewczyna w czymś takim.
O.
Nie miała pojęcia o pustkowiach, a ja wiedziałam, że bez żadnej ochrony zrobi sobie krzywdę. Zaproponowałam, że wzmocnię ten jej kombinezon z krypty. Więcej jej nie zobaczyłam. Pewnie biedactwo gdzieś zginęło. Można powiedzieć, że ona popchnęła mnie do napisania tej książki. Jeśli mi pomożesz, będzie twój.
Skąd tu była dziewczyna z krypty? No dobra. Może ci pomogę.
Świetnie! Po prostu mi opowiedz, jak to jest spędzić całe życie pod ziemią, albo pierwszy raz wyjść na światło dzienne, albo co tylko chcesz.
Hmm. O. Hm. Automat z żywnością. Eee, chrzanić kryptę, no dobra. Napiszemy, w końcu sielankowe życie było w miarę.
Ojciec się zmył, co? Widziałam takich wielu, ale żaden nie miał na plecach liczby sto jeden. Powodzenia w poszukiwaniach. Może przyda ci się wzmocniony kombinezon z krypty. To pomoże książce.
Wzmoc...
Co powiesz na pomoc przy badaniach? Mogę ci zapłacić. Poza tym to kupa zabawy.
No. Hmm. Dostałem kombinezon krypty wzmocniony. A co to za książka?
Cóż, pustkowia to niebezpieczne miejsce, prawda?
Mhm.
Ludziom przydałby się zbiór dobrych rad. Na przykład podręcznik przetrwania na pustkowiach.
No ciekawe.
Będę potrzebowała pomocy przy sprawdzeniu swoich teorii. Nie chcę, żeby ktoś ucierpiał przez mój błąd. Ludzie nie są szczęśliwi, gdy tak się dzieje. Mm, nie, wtedy bardzo krzyczą na mnie, używając bardzo brzydkich słów.
O.
Eee, tylko co ja mogę na razie powiedzieć o życiu na pustkowiu? Okej, no. Może coś pomogę, jak dam radę.
Ależ entuzjazm. Dobra, w pierwszym rozdziale muszę chyba napisać o tym, jak przeżyć codzienne zagrożenia. Na przykład, gdzie można bezpiecznie znaleźć jedzenie, a gdzie nie. Czym grozi promieniowanie, jak uniknąć min, a nawet z nich skorzystać. To kupa zabawy, nie sądzisz? O czym piszemy najpierw?
Zabawy. Co ja mogę na ten temat wiedzieć? Eee, dobra, co z tą żywnością w takim razie?
Cóż, każdy od czasu do czasu potrzebuje żywności i leków, prawda? Muszą więc wiedzieć, gdzie można je znaleźć. Niedaleko stąd jest stary super-duper market. Muszę wiedzieć, czy zostało w nim chociaż trochę żywności bądź leków.
Duper market. Dobra, sprawdzę ci ten super duper market. Okej.
O, doskonale! Najważniejsza jest żywność. Ale spróbuj zdobyć też jakieś leki. Jeśli nic nie znajdziesz, to przynajmniej wróć w jednym kawałku, dobrze?
Postaram się. Eee, dobra. Hmm, hmm, hmm. Myślałaś o tym? Dobra, pomówmy o zbieraniu rzeczy z super duper marketu.
Jak się udał szaber? Masz żywność i leki z super-duper marketu?
Jeszcze nie byłem. Eee, dopiero muszę to zabrać.
O, to może weź się do roboty. Dzięki.
A myślałaś o tym, żeby rozbroić bombę?
Och, nie mogłabym tego zrobić. To byłby straszny cios dla tych miłych ludzi w kościele.
Haha.
Poza tym ta bomba nikomu nie zrobiła krzywdy. Żyj i pozwól żyć innym, co?
Może i w tym trochę racji. Eee, eee,
Pewnie. Jestem jak otwarta książka. Co chcesz wiedzieć?
mhm.
Och, nie mam twojego doświadczenia na pustkowiach. Zanim zdążyłabym wypróbować połowę z tych rzeczy, ktoś rozwaliłby mi pewnie głowę.
Tak, bo ja mam doświadczenie.
Ty przynajmniej wyglądasz na kogoś, kto sobie poradzi. Ja potrafię tylko podsuwać pomysły i kombinować ze złomem z karawan.
Mhm. Eee. No wspaniale, że starasz się.
Wiem. Pomyślałam, że zamiast pomagać przy złomie na karawanach, może wykorzystam mój genialny umysł dla dobra wszystkich. A z moją inteligencją i twoim doświadczeniem ten poradnik uratuje dziesięć razy więcej ludzi niż ci chciwi handlarze.
No i żebyś ty wiedziała, jak ja mam doświadczenie na pustkowiach. Ha, ha, ha. Okej, dobra. Eee.
Dobra, udawajmy, że jesteśmy tacy świetni. E, dobra.
Oby tak dalej, mój zaufany asystencie.
Hmm. Okej, co sprzedajesz jakieś wyjątkowe przedmioty?
Jeszcze jak! Mam plany czegoś, co nazywają pakietnicą. Sprzedaję też części, więc możesz zrobić ją własnoręcznie.
Pakietnica.
Nie przejmuj się amunicją. To maleństwo strzela wszystkim, co znajdziesz na pustkowiach.
O.
Pluszowym misiem, popielniczką, czym tylko zechcesz.
Dobre.
Szczerze mówiąc, jeśli zechcesz kiedyś własnoręcznie wykonać broń, możesz skorzystać z mojego stołu tu w warsztacie. Potrzebujesz tylko części i planu.
Dobrze wiedzieć. Eee, Okej, to... A co tu słychać w mieście?
Naprawdę, nie jestem pewna. Jeśli ci zależy, porozmawiaj z Manią. Ona najdłużej z nas mieszka w Megatonie.
Okej. To pokaż, co masz na sprzedaż.
Pewnie.
Chiński pistolecik. Brona. Mhm. Naboje. Odkurzacz, no tak, będziemy sprzątać. Pancerz bandyty sadysty. Ha. Odporność osiem, dziesięć, skórzany czternaście. Pluszowy miś. czternaście, dobra. Mm. To może naprawię. Będę miał mocniejsze. Na razie nie, chociaż mam tego dużo. Eee, baseballowy jeszcze się może przydać. Nauka, nauka to nie mogę, muszę zostawić. Eee, wartość okulary do czytania. Dobra, ja sobie to posprzedaję, także by nie przedłużać. I tak zarobiłem sto osiemdziesiąt osiem kapsli. Pani już niewiele miała. E, naprawię sobie R e, hełm, wykorzystując do tego drugi. O, nie mogę wykorzystać. O, to trochę mnie zaskoczyło. Aha, potrzeba umiejętności trzydzieści pięć naprawy. No to niestety.
Mm, kombinezon krypty. Kombinezon ochrony krypty. Zobaczymy, czy da się naprawić. Też nie da się naprawić. trzydzieści pięć potrzebuję. No to niedobrze. To troszkę mnie to rozczarowało. Ale ten kombinezon trudniej dostałem. Kombinezon roboczy, nie, opancerzony krypty. Fajny kombinezon mi dała. Broń palna plus pięć, broń energetyczna plus pięć i odporność dwanaście. Założymy. Czapeczkę sobie zostawiłem. W końcu dostałem ją na dziesiąte urodziny. Chociaż jeszcze dalej mi ciężko. Myślałem, że będę mógł ponaprawiać te rzeczy. Ej, chyba sprzedam jednak te... Tak, to one za dużo ważą, te kombinezony ochrony. Chciałem je naprawić i zobaczyć, ile... E, jeszcze,
Jak się udał szaber? Masz żywność i leki z super-duper marketu?
jeszcze nie. Zrobię tak. Mm, będę mieć czas, dobra?
Nie, nie w porządku. Każdy dzień bez twojej pomocy to kolejny dzień, w którym ludzie mogą umrzeć.
A,
A jeśli będę się opierać na samej teorii, ludzie mogą zginąć na skutek moich błędów. Więc bierz się do roboty.
no dobrze, jeszcze stąd nawet nie wyszedłem. Pokaż jeszcze, co masz na sprzedaż.
Jak najbardziej.
No. E, muszę sprzedać kombinezon ochrony, bo mam ich za dużo, a ważą za wiele, ale pani już nie ma pieniędzy za dużo. Sześć, nie ma tyle pieniędzy. Dwa. To już jest za dużo. O, żeż ty. Muszę szukać innego kupca.
Pomyślnych łowów.
Okej, na razie, cześć.
Baw się dobrze, okej?
Okej.
Nie wciągaj mnie w szalone eksperymenty tej dziewczyny. Za mało mi za to płacą.
No dobrze. Komputerek.
Mam nadzieję, że nie myślisz o tym, żeby się tam włamać.
No coś ty. O niczym nie myślę.
A niech to, ktoś nowy. To zawsze przyjemność. Nazywam się Billy Krill. Mów do mnie Billy, dobra? Wiem, że Megatona wygląda raczej jak cmentarz niż jak miasto, ale nie jest aż tak źle.
Okej.
Popatrz na przykład na mnie i Maggie.
Mhm.
Idzie nam świetnie. Ja handluję tym, co zdołam zebrać, a ona pilnuje, żebym nie zszedł na złą drogę.
Ha, dobre. A kim jest Maggie?
O, przepraszam. Chyba się trochę zagalopowałem, co? Maggie jest najmilszą i najsłodszą dziewczyną, jaką kiedykolwiek spotkasz. Opiekujemy się sobą nawzajem.
Mhm.
Nigdy nie miałem córki, ale gdybym miał, chciałbym, żeby była taka jak Maggie. Wziąłem ją do siebie, kiedy jej rodziców zabili bandyci. To było dwa lata temu. To było straszne. Mała miejscowość na północy. Zatrzymałem się tam, żeby pohandlować złomem i okazało się, że wszyscy mieszkańcy zostali wyrżnięci.
O.
Maggie znalazłem schowaną pod łóżkiem w pokoju, w którym zabito jej rodziców. Od tamtej pory się nie rozstajemy.
Smutna historia. Wiesz coś o terenach poza Megatoną?
Wiem tylko, że spędzam tam zdecydowanie za dużo czasu. Poza tym nie mam nic do powiedzenia.
Kurde, to ty byś jej pomógł w badaniach. A co możesz powiedzieć o Megatonie?
Megatona jest najwspanialszym miasteczkiem na stołecznych pustkowiach. Nie daj sobie wmówić, że jest inaczej. Potężne mury, silni ludzie i mocne piwo. Mamy wszystko, czego potrzeba dziś do życia.
Piwo czy woda? A co ty tu robisz?
Ja? Robię interesy z ludźmi z karawan. Kiedyś z nimi jeździłem, więc robią mi korzystne oferty. Łatwiej dzięki temu zaopatrzyć miasto. Ale co ważniejsze, opiekuję się Magii. Oczywiście powoli robi się już za stara na to, żeby zawsze pilnował jej Billy.
Hm. Tak, co słychać w mieście?
Ludzie gadają, że coś jest nie tak z oczyszczaczem wody, ale stary Walter dogląda tej maszyny już od dziesięcioleci.
O.
Nie martwi mnie to. To nie jest dostateczny powód, żeby wyciągnąć kopyta, co nie?
No, chyba nie. Dobra, muszę iść.
Złapię cię później.
Okej. Mhm. Czyli tu nic nie mogę wziąć, bo wszystko co wezmę, to będzie kradzież. Och, rzesz. A mogę korzystać z warsztatu. Nie umiesz zrobić żadnej broni. Ha! No cóż, łajza ze mnie. Skoro nie umie, to nie umie. Nic tu, o, ktoś tu jeszcze jest. Bill. A, no to ty już z tobą gadałem, a może...
Hej, koleś, co nowego?
Nie mogę ci nic sprzedać. Handlujesz, a ja ci nie mogę nic sprzedać. Dobra, idę.
Spoko.
Na razie. Spadamy stąd. Na razie. Hmm. Zejście na dół. Dobra. E, trzeba tu zajrzeć, bo tu jest oczyszczalnia wody. Coś o niej mówił.